Witam, dziś jeżdżę takim wynalazkiem, Nesobusem, autobusem wodorowym. Tutaj Gdańsk wyleasingował dziesięć takich pojazdów. To jest pierwszy, który pracuje od początku kwietnia. Dzisiaj jest trzynastego kwietnia, nie czternastego, sorry. <laughs> Czyli od dwóch tygodni. To jest pierwszy egzemplarz, będzie jeszcze dziewięć, które do końca czerwca mają tutaj przyjechać. Ładne busidło, fajnie się prezentuje. Tam u góry są zbiorniki z wodorem, plus ogniwo wodorowe, plus taki specjalny system, który chłodzi yy, cały tutaj, całe to ustrojstwo, bo generalnie sprawa jest taka, że ee, te ogniwa wodorowe produkują prąd, który jest, który zasila dwa silniki znajdujące się tutaj na tylnej osi. Yy, W wyniku całego procesu tutaj produkującego prąd powstaje to ciepło, prąd elektryczny oraz woda, która sobie tutaj cieknie z tyłu. To jest taka, można powiedzieć, rura wydechowa, która, z której nie lecą spaliny, tak jak głosi hasło, a leci woda. <laughs> Autobus jest dość wysoki, jak powiedziałem, trzy czterdzieści wysokości, także najwyższy tutaj, jeżeli chodzi o flotę GAiTu. Tak busidło prezentuje się z przodu. On trochę mi przypomina Batmana kolejowego, czyli yy, zmodernizowanego przez Newag S T czterdzieści cztery. <laughs> Tak sobie to skojarzyłem. Tak prezentuje się wnętrze. Jak widać, no, jest to jakby trochę luksusowo. Yy, miękkie siedzenia, nie tak jak yy, w innych autobusach. Tu jest miejsce na wózek. Jeżeli wózka nie ma, to można sobie rozłożyć siedzenie i usiąść.
Tu jest miejsce na wózek, miejsce na wózek inwalidzki. Yy, niestety nie ma miejsca na rowery. Tu tak samo rozkładane siedzenia. Możemy sobie rozłożyć i usiąść. Podłoga jest dosyć ciekawa, bo jest taka imitacja desek. Troszeczkę jest dziwna, bo jest taka głośna. Jak się chodzi, to... O, teraz to powinno być słychać. Coś takiego się dzieje. Nie wiem, jak to będzie w zimę się prezentować. Czy to nie będzie zbyt śliskie, no ale wydaje mi się, że yy, projektanci tego autobusu wzięli to pod uwagę. Z tyłu trzy siedzenia. Yy, tu jest yy, komin, gdzie generalnie znajduje się silnik. Nie wiem, co tam się znajduje, szczerze mówiąc. Jakieś moduły sterowania, może komputer, nie wiem. Tu jest taka wnęka na położenie torby. Tu też jest taka wnęka. Tam mamy jakieś reklamowe. Zostawił tutaj właściciel. No i kabina kierowcy, miejsce pracy kierowcy. No właśnie kabina kierowcy, ona jest taka dosyć malutka. W pozostałych autobusach jest większa i jest taka mała jak w Manie, który kiedyś nagrałem i wrzuciłem. Eee, żeby nie być gołosłowny, mam taki większy plecak i muszę go mieć tutaj, bo nie ma gdzieś tutaj miejsca na to, na jakieś, na jakieś wnęki, torby, czegokolwiek. To jest sam kokpit. Po lewej stronie no jest bardzo podobny do Solarisów, jak nie taki sam do tych nowych Solarisów. Generalnie to no, takich rozwiązań solarisowych jest bardzo dużo tutaj. Yy, sterowanie kolumną kierownicy, bo ona jest regulowana, odbywa się przez ten przycisk. Tu mamy panel do świateł we wnętrzu pojazdu i do oświetlenia yy, fotela kierowcy. Tu jest ten zielony przycisk, to jest przycisk ogniwa wodorowego, czyli można go, można to ogniwo włączyć.
Ja generalnie przez cały dzień nic kompletnie nie robię, nie włączam stacyjki ani tego ogniwa. Ewentualnie tylko włączenie świateł. Światło oczywiście auto, czyli on sam sobie wybiera, jakie światła powinny być teraz włączone, czy do jazdy dziennej, czy, czy światła yy, mijania. Tu mam ogrzewanie szyby, ogrzewanie drzwi, bo drzwi tutaj te przednie, jak widać tutaj, o, one mają w środku, w środku mają takie druciki. Ten przycisk, czyli tryb serwisowy, to jest tak zwany hebel, czyli można sobie tym przyciskiem zresetować autobus, jeżeli coś jest nie halo i możliwe, że jest to problem wynikający z jakiegoś błędu, yy, jakiegoś błędu tego yy, komputera, no to można sobie tak zresetować. Tryb eko, nie wiem, ja tego nie używałem, to ten tryb eko jest wyłączony. Możemy też wyłączyć ogniwo wodorowe. Ja to wczoraj przypadkowo wyłączyłem w czasie postoju, bo tutaj położyłem torbę, no i od razu załączyłem i nic się, że tak powiem, nie działo. Ciekawostka, bo hamulec przystankowy znajduje się z lewej strony. Przeważnie one są z prawej, a tutaj jest z lewej. No ale kwestia przyzwyczajenia i też on jest fajnie tutaj umieszczony, bo nie trzeba spoglądać na niego, tylko po prostu się tutaj wyczuwa w tym miejscu, że jest ten przystankowy hamulec. Tu mamy deskę rozdzielczą, analogowy prędkościomierz. Tu mamy procent naładowania baterii, dlatego że pojazd posiada także baterię i ona jest wykorzystywana w momencie podjazdów gdzieś tam pod górkę, kiedy tej mocy potrzeba więcej, bo generalnie prąd produkowany przez ogniwo jest sukcesywnie non-stop wykorzystywany. No ale nie jest to tak, nie, nie jest to tak duży prąd, żeby właśnie w takich momentach yy, potrzebnych w stylu, nie wiem, jakieś gwałtowne przyspieszenie, czy podjazd pod górkę, no to to ogniwo tyle prądu nie naprodukuje i wtedy pojazd posiłkuje się baterią. Tu jest taki zegar do tej baterii właśnie. To zielone pole to jest prawdopodobnie bateria się w tym momencie ładuje z ogniwa wodorowego, bo nie powiedziałem, bateria nie wyczerpuje, znaczy ona jest non-stop ładowana. To jak widać, ona ma siedemdziesiąt pięć procent w tym momencie i tak jak jeżdżę cały czas, to ona, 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 ona nie spada, znaczy spada, ale yy, tak się utrzymuje w granicach tych siedemdziesięciu pięciu procent. Także nie ma jakiegoś takiego strachu, że ona się wyładuje, czy coś takiego.
I tu jest właśnie zegar, który dotyczy tej baterii. Zielone pole, czyli <laughs> dobrze. Czyli ja nie wiem, możliwe, że ona jest w tym momencie doładowywana. Yy, ona też ładuje się podczas hamowania na przykład, prawda? Tak jak w standardowych samochodach elektrycznych czy autobusach tutaj. No i kiedy następuje wykorzystanie tej baterii, to wskazówka wskakuje na czerwone pole. Dodatkowo są jeszcze takie diody. Ja nie wiem, czy to widać, będzie widać. Tu jest zielona dioda, teraz ta jedna, o, która się świeci. A jak się podjeżdża pod górę, to zapalają się kolejne diody, aż do takiej czerwonej i wtedy jak jest ta czerwona dioda, to znaczy, że, yy, że na maksa jest yy, pobierany prąd z tej baterii. Tu jest, tu jest yy, wyświetlacz komputera. Fajnie czytelne ikonki. Ta jest tutaj chyba najbardziej interesująca, jak się jeździ, bus stop, czyli przystanek na żądanie. Ją fajnie jest widać, nie trzeba tak tutaj w Citarach na przykład to gdzieś tam trzeba dostrzegać ją, że tak powiem, jej szukać. A tu jest po prostu rzucenie okiem na, na kokpit, na, na deskę rozdzielczą i już wiadomo, że pasażer wcisnął yy, przycisk przystanku na żądanie. Tu jest ilość wodoru aktualna. Jak widać sześćdziesiąt trzy procent. Generalnie jest tak, że tego wodoru starcza spokojnie na cały dzień. Także nie ma jakiegoś problemu, że, że, że trzeba będzie dotankować ten wodór. Tu jest ta pulsująca H dwa ikonka. To jest pracujące w tym momencie ogniwo, ogniwo wodorowe. Czyli wszystko jest ok. Jak się wyłączy tutaj ogniwo wodorowe, można wyłączyć, to ona pali się chyba na żółto albo na czerwono, już teraz dokładnie nie pamiętam. Ikona autobusu, yy, zamknięte drzwi na zielono. Ona jest yy, interaktywna, bo jeżeli na przykład sobie zablokujemy drzwi, tutaj jedną połówkę z przodu, to widać, że ona jest zablokowana, albo jak się drugą zablokuje, to też widać to fajnie. Yy, napięcie baterii, no i temperatura, ale nie wiem czego. <laughs> Możliwe, że baterii, jeżeli jest to yy, w takim jednym wierszu. No i oczywiście Po prawej stronie w tym miejscu to jest yy, ciśnienie w hamulcach. Możemy sobie też zmieniać tutaj menu. Tu mamy hamulce, temperatura hamulcy. Tu mamy wykres słupkowy dotyczący hamulcy. No i standardowy menu autobusu. Po prawej stronie mamy yy, mamy obsługę skrzyni biegów. Tu resetowanie, też jak się chce zresetować zaworem drzwi, czyli odkręci się zawór i zakręci z powrotem, to trzeba, żeby napełnić układ powietrzem, to trzeba przytrzymać ten reset tutaj. Tu mamy przycisk dotyczący drzwi, czyli yy, automatyczne zamykanie. Tutaj o, drzwi się nie zamykają, tylko kierowca zamyka sam. Tu mamy to, ten przycisk, to, to jest, to jest przycisk dotyczący tutaj pierwszych drzwi, czyli możemy sobie zablokować albo jedną, albo drugą połówkę. Tu mamy podnoszenie, opuszczanie przyklęku całego autobusu. To nie wiem, co to jest. A tu jest dwa przyciski, które, którym sobie sterujemy, sterujemy sobie komputer pokładowy. No i oczywiście przyciski drzwi. Tu mamy miejsce na puszkę, jak widać. Yy, miejsce na telefon, możemy sobie tam położyć. Dwa gniazda, jedno zapalniczki, drugie U S B. No jak powiedziałem, miejsca jest mało. Troszeczkę, no lipas tutaj z tym miejscem jest. To jeszcze kończąc ee, opis tego autobusu, to mamy klimatyzację. Możemy sobie sterować temperaturą. Mamy akurat na dwadzieścia trzy. Radio yy, z Bluetoothem, także możemy sobie podłączyć własny telefon i słuchać swojej muzyki. Fajnie jest tutaj też to nagłośnienie, bo ono jest tutaj gdzieś na dole. Tu są głośniki, tu jest głośnik, a nie u góry, bo tam jest głośnik. To jest ciekawostka. Tu mamy taką Back Eye trzydzieści trzysta sześćdziesiąt stopni. Taką kamerkę fajną. Tu mamy rzut taki z góry. Jeżeli tu by coś było z boku, tu przyjechałoby na przykład, to byłoby widać, że yy, coś tam stoi. Także no, Widzimy po prostu na, na ekraniku, że coś tam stoi i fajnie to wygląda. To jest też ta kamerka fajna. W tym momencie, że tak powiem, domyślnie jest tył pojazdu. Natomiast jak włączymy sobie kierunkowskaz na przykład lewy, to zmienia się w lewo tutaj, czyli widzimy bok pojazdu lewy. A podejrzewam, że jak prawy włączymy, tak, no to widzimy prawy bok pojazdu. Podsumowując pracę, to powiem, że naprawdę fajny autobus. Praca jest po prostu przyjemnością na nim. Aha, jeszcze tutaj zauważyłem jedną rzecz, jak włączyłem klimatyzację, to mi spadła bateria do pięćdziesięciu. Teraz ona się doładowała, już jest siedemdziesiąt pięć, ale jak jechałem, to było pięćdziesiąt, nie? Yy, ale wracając do mojego podsumowania, autobus jest mega. Jest po prostu sztosem totalnym. Praca jest naprawdę przyjemna na nim. Yy, człowiek się po prostu nie męczy. Jedyny minus, jedyny mankament to są dwie rzeczy. To jest mało miejsca, nie można swojego plecaka gdzieś tam porządnie ustawić, tylko trzeba tutaj się z tym męczyć. A druga sprawa to jest mała widoczność tutaj, ten słupek tak zwany A, on troszeczkę zasłania. Z tej strony bynajmniej i z tej strony zresztą też. I no to jest troszeczkę lipa, nie? Z tym tutaj, ale, ale... Aha, i takie lusterko, ono jest tam. Nie widać go. A, zapalę. O. Ono jest trochę źle ustawione, bo ja powinienem, powinienem troszeczkę na siebie nastawić. Ale to tak dziwne jest generalnie, nie? Jak się patrzy, jak tam wsiadają pasażerowie. Lepszym rozwiązaniem mimo wszystko jest takie lusterko na środku, nie? Tam, gdzie jest ta naklejka trzydzieści sześćdziesiąt cztery. Tak generalnie to jestem zadowolony, naprawdę. Jak będę wiedział, że będę miał, znaczy jak będę przyjdę do pracy i będę miał ten autobus, to się będę cieszył, nie?